Witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ascysia, to jest kolejny materiał z gry Saints Row the Third i w tym odcinku będziemy wykonywali misję, a w poprzednim odcinku troszeczkę udało mi się tutaj przejąć. Mamy siedemdziesiąt osiem procent. No jeszcze trochę brakuje. Miejmy nadzieję, że się uda, bo już chyba niedużo mamy. No tu już w sumie, jak widzimy, mamy wszystko wykupione. Tylko trzeba jeszcze tu wykupić za dziesięć tysięcy. Masakra. Ostatnią posiadłość, chaty mamy, operację gangu. pięć na, na osiem, ok. Operacja gangu to jest to. Mhm. Co tu jeszcze mamy? Sklepy. Mamy dziewięć na dziesięć i akcje. Czyli tu chyba będzie kolejny sklep, podejrzewam. Mhm. Dobra, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, a w tym momencie łomot uda się do trójki.
Angel, what advice can you give me for my fight with Killbane?
Mhm.
Don't fight him.
You know I have to.
Let me do it.
Angel,
I've been living with the shame for years. Give me the chance to make it right.
you think you can beat him?
All I need is the opportunity.
All right, how can I help?
Before I can fight, I need to reclaim my honor.
How do you do that?
Meet me at the Three Count Casino and I'll show you.
Ale to jest chore, że oni mnie tak biją. Mimo że zamknięta strefa, to strasznie biją mocno. Ciekawe, czy tym piździkiem dam radę. Damy? Eee, daliśmy radę, okej. Trzeba hamować, bo czasami się to psuje, dobra.
Something hit my leg?
To jest tak zwany auto smart, dobra. Także wykonajmy sobie kolejną misję. Daleko już nie mamy. A im szybciej, tym lepiej.
Try this hair stupid.
Dobra. Oj, sorry, sorry, chciałem mocniej. Dobra, tutaj i tutaj, okej.
Dobra, wysiądźmy sobie z autka. Udajmy się do trójki. Hmm.
<sighs> Okay, so why are we here?
Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel. I can't steal it back. I need to earn it.
All right, how do we do that?
We hurt a lot of people.
Okej, to już mi się podoba ta misja nawet.
And so what's the plan here?
Zniszcz automaty.
We tear this place apart until someone who knows where my mask is shows up.
Okej.
What happened to earning it?
This is close enough.
Whatever you say, boss. All right, I'm waiting!
You can't stop us.
What the fuck? Co jest? Dobra, dawaj, dawaj, bo kierownik uciekł. Nie nam...
There! That's the casino mask.
Wow, wow, ej, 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 ej.
Let's have a little chat then. What are you doing in my casino?
Where is Killbane keeping my mask?
Okay, okay. It's gotta be in the vault, behind the telecages.
Okej. Ała.
If you knew we kept your mask, why didn't you look for it earlier?
Broke my spirit. I didn't think I was worthy enough to get it back.
Znajdź skarbiec.
What changed?
Meeting the Saints.
No gdzie on jest? Tutaj, a ja go szukam. Jaki koleś w ogóle. Ty. Masz życia, nie? No. Tędyk, tędyk, tu. Tu. I mamy skarbiec.
Here it is.
And it's the real thing?
I know every curve, every color, every mark on this mask.
Then put that thing on and let's go.
Angel de la Muerte is reborn!
Okej, spoko.
Time we get our asses out of here.
Not yet. It's time to send Killbane a message.
Posągi.
Start with those statues.
Fine. Let's tear this place up.
Czyli wiemy, że koleś jest nienormalny.
Too easy.
Okej.
You're learning good.
Posągi, posągi, panie, tak?
Kurwa, gdzie są te posągi? U góry chyba. Dobra. Ała. To boli, nie, nie, nie bić mnie.
This is therapeutic.
A, to te posągi, okej.
Cheap craftsmanship.
Tu jest kolejny. O właśnie, dobra.
Think you'll get the message.
Przeładujmy. Na dole, na dole, na dole, na dole i na dole. Olek, to nasz? A, to ty nie nasz. Olek? O ty gnoju.
This place already looks better.
Uuu! My God! Niedobry Olek. Mówiłem ci, grzeczny bądź, to ty nie.
How many does he need?
No patrz. Ty, ale jaką ma, jaką ma łeb wytrzymały. Ja pierdolę. Ulala.
Eh, what's a little tease anyway?
Dobra.
I love this.
Daj mi pozostałych. Aha, czyli wszystkich, tak? E, fajnie.
Let's do this, Saint.
Dobra, ty, ty, ty. Dobra, ciebie mamy.
I smash everything until I find you.
U góry, ta? Aha, okej, dobra, chodźmy do góry. Albo i nie.
Don't fuck with the Saints.
Oh my god, oh my god, to, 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 to. Raz. Na dole. Jak zawsze wszyscy, no ja pitole. No na pewno, no. Mhm. Juuu! Ajajajajajajaj. No zejdź po schodach, zejdź, zejdź. O, właśnie o to chodzi.
Your skill's improving.
Dobra, udało się. Jakoś. Fuh. No ale po co ci to? I po tobie, proste. <laughs> Okej. Łomot w trójce ukończono. No, nawet szybka misja. <laughs> Chata, kasyno, trójka. Dobra, przyda się. Zawsze coś. Forteca przyda się. Okej. Hmm.
Odbierzmy kasę. Uuu, dwadzieścia osiem tysięcy może być. Mordownia X X X L. Wow, okej. A gdzie my w ogóle jesteśmy? Tutaj. Ej, skoro jesteśmy tutaj, to możemy sobie... Hmm. Mamy troszkę do kupienia, naprawdę. Ja, masakra. To bym sobie kupił, bo mnie stać. I to tak seryjka. Chodźmy. Tylko bym wziął jeszcze sobie dostawa pojazdu na szybko. Aha, bo to jest nasz dom, dobra, nieważne zresztą, dobra, ale wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. Dobra, dawaj. Daleko mieć chyba nie będziemy. A przyda... No, fajnie byłoby to kupić, co nie mieć już na fullę to zrobione. Widzicie, grzecznie, nie atakują. Można? Można. A ja wiem, że jak przekroczę, to będą mnie bić. Dobrze, że daleko chyba nie mamy, także nie będę się musiał martwić niczym. Aczkolwiek nigdy nic nie wiadomo, jak to będzie z tym. I tylko zamknięta strefa i już wykrywa mnie policja, co mi to bardzo nie, ten nie... Jak to się mówi? To mi się jeszcze bardzo nie podoba. O właśnie. No, co ty robisz? No dawaj, bo zaraz będą mnie atakować. Fabryka coli, o, dobra, kupmy sobie, dobra. Huh, mamy. Ale tak jakby to... Czekaj. No ale tu już jakby wszystko mamy. No może nie wszystko, jak widzę. Średnie, tu, tu, tu mamy. Hmm. Dobra, jeszcze tylko sobie chodźmy tutaj, tu pójdziemy i zobaczymy, co dalej będziemy musieli robić. Patrz na to.
It's a trap! Retreat! Now,
Bum, bum. A, uciekasz? A uciekaj. No najlepiej się za samochodem schować, najlepiej zrobić. Co tu jest? Aha, o, do kupienia, do tego mamy. Fuck. Dawaj, dawaj. Za ile? Wiesz, kurde, no. No nie do auta, co ty robisz? Ty debilu. Kupmy sobie to szybko, kupione, okej. Fu. Ała. Tantarara, sklepy mamy, to mamy, dobra. No to jeszcze tutaj chodźmy, zobaczmy to sobie. Ta. Okej. Okay. Ale po co? No i po co mnie bi? I tak, i tak zaraz umrzecie. Masakra.
You know we'll find you.
Czyli żeby w tej grze zdobyć sto procent, to będzie hardcore. Naprawdę. Aha, to jest ta misja, tak? Tu co mamy? Musimy akcję zrobić. Hmm. Sklepy mamy wszystkie, posiadłości, chaty i operacje gangu. Mamy pięć na... Mamy pięć, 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 pięć na osiem. Znaczy osiem na pięć mamy zrobione operacje gangu i akcje. Tego chyba na razie nie musimy zbytnio robić. Takie te, no to takie operacje gangu to... Aha. To coś jakby w tym stylu. Raz, dwa.
Ciekawe, czy bym dał radę, nie wiem. Handel niska, nie. A ja gdzieś tutaj jestem właśnie. Hmm. Nie wiem, no łatwo nie będzie, ale zobaczymy. Zróbmy tyle, ile możemy. Moi drodzy, ja myślę, że na dzisiaj powinien chyba już starczyć ten odcinek, a zobaczymy, co będziemy w kolejnym robić. Yy, ja żegnam się z wami bardzo serdecznie, a więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!